Witamy Was w pięknym Ujeździe. Trwają tu przygotowania do serii przedstawień, które pokażą najciekawsze okoliczne zabytki i przybliżą historię tego miejsca. Jako ekipa reporterska wybrałyśmy się na teren ruin Zamku Biskupów Wrocławskich. Właśnie tutaj trwają pierwsze próby do spektaklu tanecznego. Lokalna grupa teatralna szykuje bardzo odważny performance. Nie możemy się doczekać premiery. Jeszcze tylko zdjęcie na naszą stronę internetową i... Hej, gdzie one są? Nie mogłyśmy uwierzyć, że naprawdę zniknęły. Uznałyśmy, że to jakiś prank i poszłyśmy filmować kolejne grupy. Nad Zalewem Ujazdowskim spotkałyśmy dwie zasmucone dziewczyny. Koniecznie chciały nam coś pokazać. Okazało się, że to reżyserka całego przedsięwzięcia oraz jej asystentka. Próba do fragmentu show szła bez problemu. Do czasu, aż panowie poprosili o pamiątkowe zdjęcie. Zniknęli bez śladu. Brały za nich odpowiedzialność, więc wystraszone wybrały się nad zalew, by poszukać rozwiązania. Wtedy wpadłam na pomysł. Taką grupą na pewno ich odnajdziemy. Niestety po aktorach nie było nawet śladu. Załamane usiadłyśmy na rynku z nadzieją, że to tylko zły sen i że razem na pewno znajdziemy wyjście z tej sytuacji.
Niestety kilka dni poszukiwań nie przyniosło żadnego efektu. Wielka akcja teatralna została odwołana, a my spotkałyśmy się, by pożegnać naszych zaginionych znajomych przez odsłonięcie wystawy poświęconej ich pamięci. Kuratorka kończyła właśnie przygotowania do wystawy, a my przyszłyśmy trochę wcześniej, by w swoim gronie wspomnieć naszych przyjaciół. Nikt nie spodziewał się, że gdy odsłonimy zdjęcia, nasi aktorzy wrócą. Radości nie było końca. Nie mogłyśmy wymarzyć sobie lepszego wieczoru. Choć główny plan musieliśmy przełożyć na później, padł spontaniczny pomysł na mały koncert. Poznałeś dziś naszą historię, ale warto też poznać historię naszego miasta. Przyjedź do Ujazdu i poczuj magię tego miejsca.